This little chap here, not terribly big, is he?
Ten maluch nie jest wielki, ale
But that's creamy.
kremowy.
And there's another one.
Jest następny.
They are moist inside.
Są wilgotne.
Having had no water,
Nie mam wody, więc to całkiem przyjemne uczucie.
that is a pleasant pop in the mouth. I'm taking far too long just to get across this short area of desert to the mountains.
Ten kawałek pustyni zajmuje mi zdecydowanie za dużo czasu.
And it's not even in the direction of travel that's taking me towards the glacier.
I nawet nie idę w odpowiednią stronę ku lodowcowi.
The sun is intense.
Słońce pali. Byłbym idiotą, gdybym parł dalej.
I'd be silly to push myself too much further today. Better to stay here and make a big push when it's cooler in the morning.
Lepiej tu zostanę i wyruszę nad ranem, kiedy będzie chłodniej.
It's all beginning to be a little bit frustrating.
To zaczyna mnie frustrować.
My ultimate priority at the moment is fire.
Teraz priorytetem jest ogień.
Nighttime, temperatures dropping down to about 0.
Nocą temperatura spada do około zera.
Okay, I had a little plan, and you look at the bottom of my water bottle, there is a big curve on it.
Spójrzcie na dno mojej manierki. Jest wklęsłe.
If I was to shine that up, I reckon that that is a nice parabola shape that I could actually use to start a fire with.
Jeśli je wypoleruję, skupi promienie słoneczne. W ten sposób rozpalę ogień.
These clumps of sediment are actually made from such fine lumps of powder that this is actually just abrasive enough just to polish the metal up, make it as much like a mirror as I can, and I can get a dry clump of grass and get it smouldering and hopefully turn it into fire.
Te osady to bardzo delikatny talk, idealny do polerowania metalu. Powinno mi się udać zapalić kępkę trawy i zrobić z niej ognisko.
Heat stroke in the day, fears of that turn into actually fears of hypothermia.
Upał za dnia, w nocy ryzyko hipotermii. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało.
Fingers crossed this should work and then I won't have any problems.
我看到了德爷的，应该是德爷的脚印，顺着沙漠往下走。
Widzę ślady, pewnie Eda. Zszedł. Tam jest.
而我要在这里利用我侦察兵的惯 用手段，看看他到底想干什么。
Skorzystam z umiejętności harcerskich, żeby sprawdzić, co robi Ed.
It's interesting on the tracker, it looks like the two of them are very, very close.
To ciekawe. Wydaje się, że są bardzo blisko siebie.
他拿了一 个闪闪发光的东西，那 是什么？
Trzyma coś błyszczącego. Co to jest?
啊，好聪明啊，德爷，是他的水壶。
Ed jest sprytny. Ma manierkę, używa jej denka do skupienia promieni słonecznych i rozpalenia ognia.
他用他的水壶顶 部的凹面来聚集 太 阳光点火。
A to znaczy, że chce tu obozować.
那他现在 既然在这里点火，就说明他要搭庇护所在这里了。
Mam szansę go wyprzedzić.
艾德现在正在扎营，所以说这是我争取时间赢了他的好机会。
It's smoking,
Dymi.
but that is properly starting to go.
Chyba zaczyna się palić.
Okay, there's a little
Już prawie.
bit of, that's fire.
Mam ogień.
<laughs> That is a fire.
Nareszcie.
<laughs> That is a bonus.
Tej nocy nie zmarznę.
That this evening is not going to be as cold as I'd expected.